Hej hej, z tej strony ponownie ja. Um, jeśli widzicie, to mamy noc trzecią. Jeżeli wszystko będzie dobrze i uda mi się odratować tamto wideo z nocy drugiej, to zobaczycie normalnie odcinki po kolei. Natomiast jeżeli nie, to wytłumaczenie jest takie, że nie udało mi się odratować audio w tamtym filmie, ponieważ z mikrofonem zaczęły mi się dziać dziwne rzeczy po nagraniu pierwszego odcinka i. Trochę się z tym głowiłem. Mam nadzieję, że teraz będzie ok, że tego, tego filmu nie stracę. Więc... Yy, Nocy drugiej nie działo się za dużo. Mamy 250 dolarów. Nie będę za długo gadał, bo nie wiem, czy ten film faktycznie jest nie do ratowania. Yy. Nie wiem, czy mam iść tutaj dalej. Oni tutaj biegają, ale mogę tutaj przejść w takim razie. Zacznie mnie gonić? Nie jestem pewien, czemu tam mogę kliknąć E, Tu jest 500 potrzebnych na parceny serwis. O nie Dammit Ciekawy jumpscare, pewnie powiem O Ciekawy Death screen. 0 dolarów, czyli po śmierci tracimy wszystko, ale to jest bez sensu, trochę w takim wypadku, że co muszę na nowo wygraniczyć, żeby mieć na dalsze noce. O to jest w ogóle otwart teraz chyba? Nie. Pównie też jest za 500. Hm, nie wiem. Dobra. No to nic, lecimy do nocy trzeciej. W nocy drugiej. Nie była, tak ciężka. Co ma do nas tym razem do powiedzenia, Fungai? <grywa> Hello. Hope you had a good sleep. Everyone else who takes this job becomes a real night owl. Speaking of our nocturnal animal friends, you may or may not have met Foxy. Mhm. Despite having a stage of his own, he's quite camera shy. pirates cove has been under maintenance since uh, since before i started working here so who knows he might be a little embarrassed with how he looks he wants to come say hi but as we both know fazbear entertainment doesn't want you making any new friends so make sure you're checking his camera frequently as every time he notices that little red camera dot he freezes up He's not like this usually. I don't know. Maybe he's been cooped up in Pirate's Cove too long. Keep your eyes on the cameras. To prevent him from running out of his curtains, just make sure you set the camera on Pirate's Cove. Don't take your eyes off him. Well, Shema. What's on... o -o up, Hodgy? Stay Czarny ten znowu. Co jest gramy? Co jest? Widziałem jak on odchodził i nagle się pojawił mnie w biurze. Dziwne to jest szczerze. Nie spodziewałem się takiego czegoś. Nie sądziłem, że Foxy będzie miała takie znaczenie w nocy trzeciej. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, tylko mam grę ściszoną, szlak. Dobra. Już wiemy co gdzie jak kiedy. Nie spodziewałem że to się tak rozwinie, naprawdę. No co, śmiardka? Czyli co, mamy zresztą uwagę tylko na niego. that he's being more aggressive than usual. He's not, he's not like this usually. I don't know, maybe he's been cooped up in Pirate's Cove too long. Keep your eyes on the cameras. To prevent him from running out of his curtains, just make sure you set the camera in Pirate's Cove. Don't take your eyes off him. Both. Power will drain if you'll get inside. we oh, work. This is life worked out now. Nie starczy. Nie starczyło mi energii mimo wszystko, ja nie wiem, w sensie... Jeśli to nie jest celem... To w takim wypadku trzeba zacząć... Muszę lepiej manewrować drzwiami. Jezu... Boże, drogi... Rozumiem, że będzie to noc, przy której się raczej zatrzymam. Dobra, nie marnujmy jak na razie energii.

嗯嗯、mm hmm. Zuf mi prach <laughs> Oh, yes. what <laughs> Hello again. I don't know if you're coming in tonight, and I understand why. But last night was intense. I said some things about you dying. Life or death. I know it's a lot, but frankly, I'd be quite surprised to see you here another night. I guess I should explain. It's about time I let you in on the secret. The animatronics don't exactly have programming. They do, but that's not why they're acting up. Something happened years ago. It was in the news. The police were called. The second missing children's incident occurred. Missing isn't exactly the correct term while the police and general public weren't able to find any evidence or remains we know it happened or rather who look this is a lot to take in but they're not trying to hurt you they're lost they are scared and they can't tell the difference between any two men in blue or purple suits i had your job once I tried to make them see me for who I was and not for who last had my shift. But how would they know? They're just kids. Boże, dobra. <ścoughs> Szczerze, naprawdę nie spodziewałem się takiego zwrotu i takiego ukazania na nowo postaci jaką był Foxy. I moim zdaniem to jest bardzo dobre wykorzystanie jego potencjału. Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że nam się spodobało. Do następnego i cześć.